W tej chwili właśnie wszystko jest wynoszone przez okno. Pomagają tu nam tutaj ludzie od Jagny z pracy. Pakowaliśmy się właściwie tydzień, z czego 2 dni ostatnie to były dni, w których się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo działo. A w tej oto właśnie chwili w 20 minutach zmieściło się wynoszenie absolutnie wszystkich kartonów, które spakowaliśmy, męcząc się do późnej nocy. Za parę chwil zamykamy domek i no cóż, zostaną nam tylko puste ściany, wspomnienia i wielki comeback za 2 lata, ale w tej chwili, nie wiem, czy to będzie widoczne w tle, rozpoczyna się właśnie wynoszenie wszystkiego, co się da wynieść. Na samym końcu zostaną nam duże, duże meble. Kolejny dzień pakowania, kolejny dzień przeprowadzki. Został nam ostatni samochód. Tym razem będzie samochód jechać do Polski. Naprawdę niewiele zostało. W sumie to został tylko dzisiejszy dzień. Jutro już jesteśmy w trasie i od tego momentu można powiedzieć, że, czyli od jutrzejszego momentu, od jutrzejszej chwili, będziemy mówić bon voyage Francuzom, dla siebie, szczęśliwej podróży, kierunek Polska. Natomiast już za niecałe parę tygodni rozpoczną się Chiny. Dlaczego parę tygodni? Niedawno mówiłem, że to sierpień przecież i w sierpniu się miało wszystko odbyć, a mamy końcówkę grudnia. Otóż, no cóż, to są Chiny. Trzeba załatwić wizy i okazuje się, co było oczywiście wiadome, ale nikt nie przypuszczał, że aż to tyle czasu zajmie, że wizy u Chińczyków załatwia się trochę inaczej niż sobie to wyobrażamy. Otóż załatwia się je w ten sposób, że trzeba polecieć do Chin, wcześniej uzyskując na przykład wizę turystyczną w Polsce, tam z kolei załatwić wizę na pobyt tymczasowy, wrócić do Polski, podbić I w tym momencie dopiero możesz z powrotem lecieć. A jako że podróż do Chin w jedną stronę to bagatela 4000, 1000 euro na kurs 2000 jeszcze 18 roku, no to można sobie wyobrazić, że w cholerę pieniędzy, a jeszcze nie pojechaliśmy, nie polecieliśmy, a już tyle szmalu wydanego. Całe szczęście, że to trochę inaczej wygląda od strony firmy, która de facto większość rzeczy, jak nie wszystkie, nam tutaj załatwia. Reasumując, bo trzeba zrobić jakieś takie podsumowanie, ale podsumowanie pakowania, a nie podsumowanie pobytu we Francji. Po 5 dniach intensywnego pakowania najtrudniejszym wyzwaniem nie było wkładanie do kartonów, tylko największym wyzwaniem było podzielenie. To idzie magazyn Francja, to idzie bezpośrednio na Chiny leci, a to zostaje tutaj u tego ziomka, a to idzie tam, a to idzie sram. Uwierzcie mi, to było najtrudniejsze. Gdyby tak wszystko szło w jedno miejsce, to wiadomo, zapakuj może 3 dni na leniucha i cały dom spakowany. Ale nie tak. Tak nie było. Trzeba było podzielić i jak widzicie, jeszcze pieprznik jest niesamowity. Jeszcze zostało tyle rzeczy. No i teraz prosta rzecz. Czy brać na przykład skrzynkę narzędziową do Chińczyka, skąd to wszystko jest produkowane? No z jednej strony ktoś powie, słuchaj stary, pogięło cię, po co będziesz brał narzędzia do Chin? Polecisz, to sobie kupisz. No a z drugiej strony mamy już kupione narzędzia. Więc gdy samolot wyląduje z naszymi rzeczami po tamtej stronie, takimi małymi, a przypłynie statek z pozostałymi manarami i człowiek by chciał zrobić najprostszą rzecz na świecie, czyli powiesić sobie jakiś durny obrazek na białej ścianie i wbić sobie jeden maleńki gwoździk w tę ścianę, zacznie mieć gigant problem. Gdzie jest kurde młotek? Jak to gdzie jest młotek? Zostawiłeś przecież w skrzyni. Po co miałeś brać skrzynię do Chin? Idź i sobie kup. No tak. Idź i sobie kup, ale gdzie? No jak to gdzie? W sklepie. Te? Na pewno? Może nacisnę sobie Allegro. Albo Adagio, albo inne skale muzyczne, które spowodują, że magicznym sposobem ten młotek się pojawi. Może po prostu zdejmę buta, wezmę gwóźdź. Skąd wziąć gwóźdź?
Dlatego to nie jest takie proste podzielić wszystko na miejsca, w których ma się to znaleźć. Tak więc, czy narzędzia mają lecieć? Tak czy nie? A może wybierzmy coś innego? Coś na szybko. O, taka fajna poducha. Ile się siedziało na niej. Potrzebujesz tę poduchę w Chinach? Tak czy nie? A może potrzebujesz w Chinach, dajmy na to, nie wiem, molki. Przepraszam, molki. Będziesz grał w molki w Chinach? Na pewno? A może w Chińczyka? Prędzej w Chińczyka, co? I to było to wyzwanie. Pustka! Nie ma nic! Ale jakie echo idzie, co? Pusto wszędzie, głucho wszędzie. Pomachaj łapką. Tada! Pusto wszędzie, głucho wszędzie. No właśnie.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
No dokładnie.
Wolni. Możemy iść. To już jest koniec.
Kierunek Polska. Samochód odjeżdża za parę chwil. Będziemy się gonić po trasie, ale zapewne spotkamy się wszyscy razem w niedzielę. Jeszcze zostało nam przekręcenie klucza w drzwiach. Okienice już zamknięte. No i ścigamy się. Pusto. Zostały tylko wspomnienia i widoki przez okno na sąsiadów.
Samochód już pojechał, a my sprawdzamy ostatni raz wszystkie kąty. Czy jeszcze coś jest do wzięcia? Czy może to, może tamto, może jeszcze coś zostało?
A które światła zostały? To i to, tak? To? Czy to? I to. Czemu nic nie gaśnie? Nie mogłeś powiedzieć?
Mogłem powiedzieć.
Dobrze, to ty robisz to. To włączyć.
Oficjalne zamykanie drzwi.
Oficjalne zamykanie drzwi.
Koniec przygody w Francji. Rozpoczynamy nowy rozdział. No to jedziemy kierunek Polska.